Patrzcie, kolejny odcinek Upper One. Jak prace idą? Mi się wydaje, że fajnie, bo trwa betonowanie płyty fundamentowej. Mówisz, że ile to metrów sześciennych?
Tak, masz rację, generalnie prace nad betonowaniem trwają. Jest duży postęp co do objętości betonu, jest znaczna. Byśmy sobie wyobrazili średniej wielkości domek jednorodzinny, który w Polsce się, się dzisiaj buduje.
Hmm.
On ma jakąś tam swoją objętość, tak zwaną kubaturę.
Hmm.
Więc jakbyśmy sobie wyobrazili dwanaście takich domków, to ilość betonu, która nam zejdzie na, na tą płytę fundamentową, będzie równa właśnie objętości takich dwunastu domków jednorodzinnych. Czyli moglibyśmy tym betonem po prostu wypełnić te dwanaście domków pod sam korek jednorodzinnych.
Jednorodzinnych. O.
No podobnie powiedzmy trzydzieści pięć mieszkań średniej wielkości moglibyśmy zabetonować tym betonem.
Zabetonowane. I, I to jest tyle betonu wchodzi w płytę fundamentową tutaj.
To tyle wchodzi w samą płytę fundamentową.
No nieźle. A jak ona jest gruba? Dwa.
Mamy płytę zróżnicowanej grubości, dwa metry, dwa czterdzieści, także, także to zależy od miejsca, miejsca, w którym się znajdujemy.
Maksymalne obciążenie na płytę z jednego słupa to jest pięć i pół tysiąca ton.
To też tłumaczy potem jej grubość i ilość zbrojenia, które też mamy wrzucone w tą płytę.
To jest sporo. <laughs> Tak. Yy.
Pręty średnicy F I trzydzieści dwa rozmieszczone, no nie wszędzie.
No, ta, ta siatka to jest, to jest podobno podstawowa, tak? Cztery warstwy F I trzydzieści dwa C piętnaście. To jest jako podstawa.
Tak, tak, tak.
Ile warstw tu do, dokładamy, żeby najmo-, najmoc-, największe naprężenia?
Średnio mamy około sześciu warstw, miejscami jedenaście, także dość, dość sporo.
Mhm.
Natomiast płyta jest zaprojektowana bardzo optymalnie, także nie, nie ma tutaj żadnej przesady.
Sam słup stalowy pod te wszystkie e, tymczasowe konstrukcje to przenosi około siedemset ton, najbardziej obciążony pod żurawiami. To też jest spora wartość, dlatego te, te profile z bliska wyglądają potężnie, masywnie.
Ale dzięki temu taki dźwig, jak tu widzimy, spokojnie wjeżdża, nie ma żadnych obaw, że coś tutaj nam nie zadziała i spadnie nam do środka.
Tak. Miłka, czy ty jak ty projektując kolory, funkcje i kształty tego dzieła, to Spodziewałaś się, że to będzie tak wyglądać, jak w tej chwili?
Miałam nadzieję, że to będzie tak wyglądać, bo oglądam również wasze projekty.
Szary beton i zardzewiałe pręty.
Zażartowałabym, że <laughs> Meduza pochodzi z Bytomia i szare betony, zardzewiałe pręty nie są nam obce.
A, a liczysz, że kiedy to będzie zbudowane? Kiedy będziemy się wychwalać i na samym szczycie pić prosecco?
Mam nadzieję, że wszystko zostanie zamknięte zgodnie z harmonogramem inwestycji i za dwa lata będziemy się wspólnie cieszyć.
Za dwa lata, no to ładnie. A współpraca w samym środowisku B I M, tak, yy, tak wielobranżowo, czy to jest coś trudniejszego, czy, czy w tej chwili to jest standard?
Znaczy, wydaje mi się, że to nadal nie jest standard i uważam, że ta dokumentacja, którą wykonaliśmy, jest na bardzo wysokim poziomie, szczególnie, że mam też do czynienia z innymi projektami i myślę, że naprawdę zrobiliśmy bardzo, bardzo, bardzo dobrą dokumentację, jeśli chodzi o B I M. Mnie y, się dużo prościej pracuje w B I M-ie. Wydaje mi się, że jak jest ten model koordynacyjny dokładny, to bardzo dużo można błędów na etapie projektowania wyłapać i ma się dużo większą świadomość w ogóle tego, jak to wszystko wygląda, gdzie są trudne miejsca, że one w ogóle są, że się pojawią jakieś kłopotliwe tam koordynacyjnie przestrzenie, więc
Też mi się tak wydaje, no. Tak. I no ja uważam też, że współświadomość innych branż, co oni robią, dlaczego potrzebują te otwory w konstrukcji, na które my tak nie chcemy się zgadzać.
tak.
<laughs> To mnie też ułatwia. No. Marta, i co, jak ci się podoba? Tworzyłaś to dzieło między innymi ty.
No między innymi ja, tak. Bardzo mi się podoba, szczególnie te żurawie na platformach.
Bardzo bezpiecznie to wygląda.
Wyglądają imponująco.
A sam wykop, wiesz, głębokość, ilość prętów, zbrojenia.
No super.
Czy jest wszystko tak jak na rysunkach?
Ilość zbrojenia imponująca.
Wszystko dobrze?
Idealnie.
Patrzyłaś tak?
No wysokość kobyłek na e, płycie fundamentowej e, robi wrażenie, nie? One mają, no można, można.
No można się pod nimi zmieścić.
Na stropach e, były trochę mniejsze, też były du- dużo rozważań co do wysokości kobyłek na stropach, ale jakoś sobie poradziliśmy. I co?
A powiedz tak, w modelu oglądamy to wszystko, nawet te, te rury, które rozpierają strop.
Tak.
Czy w rzeczywistości to tak, wiesz, przypomina się to, co się w modelu obracało na monitorze, czy jest,
Przypomina się, przypomina i właśnie fajnie zobaczyć to na żywo.
że to wszystko wzięto na serio, na te nasze <laughs> projekty i
Tak, tak. Z tego naszego modelu i płaskich rysunków, jak to się zobaczy e, fizycznie, jak to wygląda, no to fajnie, fajnie.
Na razie jest to bardzo inżyniersko ciekawe, bo jest wykop. Za chwilę to będzie po prostu ładniejsze, będzie pięło się w górę i będzie imponować i będzie, będą przyjeżdżać inne rzesze fotografów i robić <laughs> zdjęcia czy nagrywać filmy, jak się budynek pnie do góry. Dzięki.